Hej, cześć, siemanko, nowy miesiąc, nowy rok, a my lecimy z podsumowaniem poprzedniego miesiąca, czyli oczywiście grudnia. Zostaw łapkę w górę i lecimy z owym koksem. Proszę Państwa, możemy zobaczyć dość ciekawy wykres, który pokazuje nam tak. W październiku mieliśmy turbo sztos otwarcia, rekordowe, 45 milionów, tego nie było nigdy wcześniej. I było mocno. W listopadzie gigantyczny spadek, praktycznie o połowę. I teraz w grudniu mamy jeszcze większy spadek, bo mamy jeszcze spadek z tych 20, prawie że 5 milionów na 23 miliony. Wydaje się, że to niewiele, ale należy wziąć pod uwagę, że w listopadzie mieliśmy 30 dni, w grudniu mieliśmy 31. Teraz powiem, to za różnica, jeden dzień ciula nam to robi. Otóż można by tak powiedzieć, ale z drugiej strony patrząc na to, że ten jeden dzień to jest około milion otwarć, tak? Około 800 tysięcy otwarć, no to jeżeli byśmy mieli to utrzymać, to moglibyśmy się spodziewać tutaj właśnie w owym grudniu statystyk na poziomie 25,5 miliona. Tymczasem mamy 23 i prawie pół miliona, w związku z czym jest to spadek o około 2 miliony otwarć. Jest to prawie że 10%, więc tutaj już jest na co patrzeć. Więc ten spadek faktycznie trzeba odnotować i trzeba sobie powiedzieć wprost, liczba openingów w tym miesiącu spadła względem poprzedniego. I tak jak możemy zobaczyć, prezentował się wcześniejszy miesiąc, jakim był listopad, w sensie wcześniejszy od grudnia, który dzisiaj omawiamy, i tak to wszystko sobie wyglądało. Natomiast jeżeli sobie patrzymy na grudzień, proszę Państwa, prezentuje się to właśnie w takowy sposób. Na co zwróciłem uwagę? Na pewno zwróciłem uwagę na to, że Gamma 2 straciła swoje zainteresowanie, bo tak jak możemy zobaczyć w listopadzie było to ponad pół miliona otwarć, na chwilę obecną jest to, uwaga, 320 tysięcy, więc Gamma 2 tutaj straciła swoje zainteresowanie, Gamma 300 tysięcy w tym miesiącu, we wcześniejszym to było troszeczkę mniej, w związku z czym tutaj nie ma jakiejś wielkiej sensacji. Tak czy siak, co należy powiedzieć o Gammie dwójce, to że jest to skrzynia, która tak na dobrą sprawę obecnie kosztuje dychę, też tutaj już ta wartość robi trochę duża, w związku z tym nie dziwi jakoś bardzo zmniejszona liczba tych openingów, 10% się kręci, więc ta skrzynia faktycznie się jakoś tutaj kręci. Bardzo ładne noże, to oryginalne noże z tymi nowymi właśnie skinami, coś co myślę, że zawsze będzie na to jakiś popyt i bardzo ładny kałach, także ciekawy, ciekawy wniosek, ciekawie się tutaj podziało. Co jeszcze należy tutaj zauważyć na tym wykresie, to oczywiście dużo innych tendencji. Po pierwsze, popatrzmy sobie na końcówkę tego wykresu, a mianowicie, że Revolution Case w listopadzie otwarty był 2,5 miliona razy, natomiast w tym miesiącu jest to, uwaga, prawie że 3 miliony 300 tysięcy. Jest to duży wzrost, mając jeszcze na uwadze to, że ogólna liczba openingów po prostu sobie spadła, no to jest to dość naprawdę interesujące, więc Revolution Case zyskał jako tako na znaczeniu tutaj, jeżeli chodzi o skrzynki. Nie można tego powiedzieć natomiast o Recoil Case, który w poprzednim miesiącu był otwarty 2 miliony 600 tysięcy razy, na chwilę obecną jest otwarty 2 miliony, czy prawie że 400, no i jeszcze ten spadek, więc tutaj Recoil jakoś traci na wartości. Z tych skrzynek, które są jakby, umówmy się, w tych skrzyniach dropiących, jakiegoś gigantycznego tutaj tak na dobrą sprawę zawahania nie widzę, jakiegoś gigantycznej różnicy nie widzę. Mowa tu oczywiście o skrzyniach takich jak Fracture, Snakebite oraz oczywiście Dreams and Nightmares Case. Tak to się prezentuje. Prisma 2, też dość ciekawy downgrade, obecnie spadło poniżej miliona otwarć, we wcześniejszym miesiącu było to 1 200 000, więc też należy sobie zwrócić uwagę, że jako najmocniejsza skrzynia z tych, których nie dropi, zanotowała oczywiście spadek. Teraz możemy patrzeć na Clutch Case'a, czyli na skrzynię, która została otwarta 977 tysięcy razy.
Co za tym idzie, przejmuje ona pałeczkę najchętniej otwieranej skrzyni, która już nie dropi. W wcześniejszym miesiącu, czyli w listopadzie, Clutch Case'a otworzono ponad milion razy, więc leciuteńki spadek jest, aczkolwiek możemy zobaczyć, że tak na dobrą sprawę na chwilę obecną jest to najczęściej otwierana skrzynia z niedropiących. Na co chciałem zwrócić tę uwagę, to oczywiście Anubis Collection Package, który w tym miesiącu został otwarty 2,7 miliona razy, we wcześniejszym było to 2 miliony 200, więc wzrost zainteresowania Anubis Collection Package może to być pokłosie tego, co się wydarzyło, a mianowicie tego wielkiego bugu, błędu, afery związanej oczywiście z argentyńskim peso i z tym, że tak na dobrą sprawę te właśnie to Collection Package szło kupić naprawdę, naprawdę taniej. Niektórzy mieli taką możliwość i też tych przedmiotów dużo na rynku się wylało, stąd też możliwe, że jakiś większy ruch na nich. Jeżeli chodzi o resztę tego wykresu, są jakieś mniejsze, większe tendencje, typu chociażby Winter Offensive Weapon Case, który w zeszłym miesiącu otwarty 30 tysięcy razy, na chwilę obecną jest otwarty, uwaga, 20 tysięcy, aczkolwiek to już nie są jakieś większe różnice, na których bym się jakoś specjalnie tutaj mógł spuszczać. Myślę, że te najciekawsze zostały przeze mnie przeanalizowane. Coś, co należy jeszcze zwrócić uwagę, to oczywiście spadek na Prismie, z tego powodu, że tutaj jest 500 tysięcy, wcześniej mieliśmy, jak to możemy tutaj zobaczyć, około prawie że 900 tysięcy, więc też ten spadek, no nie da się ukryć, ma miejsce. W tym miesiącu, jeżeli sobie patrzymy oczywiście na December, czyli na grudzień, który omawiamy, możemy zobaczyć, że z wiecznej wojny o treści Falchion versus Shadow Case mamy tak na dobrą sprawę lekkie zwycięstwo Falchiona o około 10 tysięcy. W zeszłym miesiącu sytuacja była bardzo, bardzo podobna, tylko że w drugą stronę, a mianowicie Shadow miał więcej otwarć, więc to jest taka klasyczna wojna, która miała bardziej trochę humorystycznie, ale zawsze jednak gdzieś tutaj na kanale staram się pokazywać, że skrzynki idą dosłownie łeb w łeb i mam wrażenie, że zarówno jedna, jak i druga może mieć ciekawe, tak na dobrą sprawę, może mieć ciekawą przyszłość. Ciekawe też są przedmioty, które w niej są one bardzo do siebie zbliżone, bo i tu, i tu mamy limitowane złote przedmioty, które znajdziemy tylko i wyłącznie w tych skrzynkach. W Falchion Case jest to Falchion Knife, a w Shadowie jest to oczywiście Shadow, są to oczywiście Shadow Daggerki. Więc na to myślę, że należy zwrócić uwagę. Na sam koniec pragnę pokazać ten wykres jeszcze raz, że jeżeli jest to jakaś twoja skrzynia, która jest przez ciebie ulubiona na przykład, albo w którą zainwestowałeś, to możesz sobie teraz ją po prostu zobaczyć, a następnie zestawić to z wcześniejszym miesiącem, tak żeby zobaczyć, jak to się tutaj prezentowało, jakie są jeszcze takie jakieś mniejsze może tej smaczki wyciągniesz i oczywiście, jeżeli takowe coś znajdziesz, pochwal się na dole w komentarzu. Koniecznie pamiętaj, żeby zostawić tutaj oczywiście łapkę w górę, za co jestem niezwykle wdzięczny i mam nadzieję, że widzimy się oczywiście już jutro. Trzymaj się, strzała!